Cześć kochani, witam Was na kanale Helen dla miasta Opole i dzisiaj zabieram Was na uroczyste otwarcie nowej hali w Parku Naukowo-Technologicznym.
Dzisiaj jesteśmy w takim bardzo ważnym punkcie dla samego parku i ważnym punkcie dla realizacji strategii miasta Opola, strategii, w której bardzo mocno stawiamy na przedsiębiorczość, na
Zaproszenie dla mnie. To jest produkt, który produkują tu w Opolu. Jak widzicie, ma potęgę, ma moc.
Panowie, panie prezydent, panie Fizyki kwantowej, króciutko tylko. Się na dnie tego pucharu na dnie miesznika pokój z mrokiem ludzkich krajów niech stawia wiatr.
I to wyprodukowane w Opolu.
W ostatnim elemencie rozbudowy parku, który został zaprojektowany w roku 2012, właśnie dzisiaj jest oddawany. Są to hale technologiczne dla 6 firm. I o dziwo, wszystkie hale są objęte przez firmy technologiczne, a więc jest przemysł spożywczy, przemysł chemiczny, jest przemysł związany z przygotowaniem elementów budowlanych, bardzo specyficznych. Jest firma, która zajmuje się cięciem wodą, obróbką drewna. To jest firma, jeżeli chodzi o wyposażenie IT budynków. To jest ta przestrzeń, która daje coś takiego nowego dla Opola. I myślę, że to jest najcenniejsze. To jest to, że w ostatnim konkursie ogłoszonym przez Urząd Marszałkowski 25% projektów realizowane jest na terenie parku. Między innymi w tych budynkach bardzo budujących i bardzo ciekawych też.
Wspaniale, że takie fajne przestrzenie powstają w Opolu. Miejsce, gdzie mogą młodzi przedsiębiorcy tworzyć niesamowity projekt. Wspaniała przestrzeń dla dobrych biznesów. Właśnie Park Naukowo-Technologiczny. Dzisiaj tu jesteśmy. W Opolu dużo co dzieje się. I właśnie dzisiejsze wydarzenie jest temu potwierdzenie. Wspaniała przestrzeń dla życia, dla pracy i dla realizacji swoich marzeń. Dziękuję, że oglądaliście ten odcinek. Oczywiście czekam na wasze łapki w górę, subskrypcje i do kolejnego odcinka. Wszystkim pa!